Ho, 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 dzisiaj kolejny odcinek, tak, święta, wszystkiego najlepszego jeszcze raz, jeśli ktoś jeszcze nie usłyszał tego ode mnie. Dzisiaj kolejny exp, powiecie, e, tylko exp? A ja wam trochę dzisiaj pomarudzę. Powiem wam mniej więcej, co można spodziewać się po M jeden. M jeden to jest taka trochę dziwna mapa, niby tutaj zaczynamy, nic ciekawego tak naprawdę niby nie dropi. Ale możemy tutaj wbić spokojnie trzydziesty level, tak, dobrze słyszycie, minimum trzydziesty level. Jakby ktoś się uparł, to by nawet trzydziesty piąty wbił. Niestety to jest mało opłacalne. Najlepiej w M jeden wbijać tylko początkowe pięć pierwszych leveli. Niestety, to może trochę nam pokrzyżować plany. Dlaczego? Jeśli mamy na przykład stary serwer i zaczynamy expić, piąty level to jest taki optymalny, który możemy tutaj wbić. Resztę powinniśmy wbijać sobie po prostu w M dwa, ale M dwa w innym odcinku. Co w ogóle możemy dropnąć ciekawego w M jeden? To ja już wam mówię, co możemy ciekawego dropnąć. Możemy dropnąć takie rzeczy jak żółcie niedźwiedzia, plus, minus, to znaczy bez plusa, skóry niedźwiedzia, wszelakiego rodzaju kuzmetinów, dużo potów, potów, y, potów, fioletowe poty średnie. To też jest coś warte, więc wiecie, to nie jest tak, że po prostu będziemy tutaj tylko marudzić, że mm, to jest mało warte, to nie, tego się nie sprzeda, tego tamto, to, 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 sio, to, to. Nie, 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 wszystko z M jeden można sprzedać. Jeśli ktoś zaczyna, tak jak widzicie, ja już powiedziałem, zbieram wszystko, co mi dropnie, żeby po prostu mieć na poty i na pocz-, od początku wszystko zasuwać i ulepszać chociaż E Q jakoś. Na razie maksymalnie miałem tutaj, żeby was nie okłamać, siedemdziesiąt K K. Yy, jest, co ja powiedziałem, teraz strzeliłem taką gafę, siedemdziesiąt K. No bo K K już powiedziałem pewnie tak, wiecie, z przyzwyczajenia z S trzy, ale z S trzy to tam... Oj, tam to, to się działo, że w kilka godzin można zrobić miliard. Ale to już inna historia. No jak tutaj widzicie, przyszedłem expić trochę na niedźwiadki. Tak, to jest trochę za dużo chyba, tak? Nie. Jeśli mamy te cztery K H P, to możemy tutaj przyjść spokojnie, bić je. Tylko niestety, jak widzicie, skończyły mi się niebieskie poty. I tu już się zaczynają schody. Czemu te schody się zaczynają? Bo jak kończą się poty, to kończy się wszystko. Ale to w następnym odcinku, bo to, to już jest zupełnie nowa historia też. Okej, jeszcze wam powiem, co można ciekawego dropnąć w M jeden i można to sprzedać. Mało kto wie, że w M jeden można wydropić coś takiego jak F M S A. A, można, można. Na wiki nawet to nie jest napisane. Kojarzycie skofy, lekosy i te inne badziewie? Z tego lecą właśnie takie rzeczy jak F M S-y, bronie na trzydziesty level. Od czasu do czasu, powiem wam, że to bardzo rzadko, ja dwa razy wydropiłem F M S-a z Lykosa.
Czyli to jest realne. Ale powiem wam, że tyle ile ich zabiłem, to jest oj, <laughs> to jest gorszy drop niż kamień duchowy z Best Kapitana. Czy jak on się tam nazywa, tego dużego w M dwa z hakiem. Więc powiem wam, że tu jest możliwe dropnąć takie coś. Albo po prostu to był jakiś bóg. Nie wiem. Ja myślę, że to jest możliwe, tylko po prostu mało komu się udaje i no co tu dużo mówić. Jak dropnę, to na pewno zrobię chociaż S S A. Dobrze, co jeszcze można ciekawego w M jeden dropnąć? Można wydropić takie rzeczy jak ulepszacze do tych najmniejszych leveli, ale powiem wam, że na przykład z zaprzysiężonych drobią takie rzeczy jak spinki i tak dalej. O co chodzi z tymi spinkami? To są rzeczy do misji, ale niestety spinki dzielą się na trzy rodzaje aż, tak? Na pierwszą misję taką spinkę normalną i spinkę z Inhesa. Nie wiem czemu, ale one są inne. Co tu dużo mówić? G F, tak? Jeszcze jakieś sposoby na zarabianie w M jeden? Są. Bardzo proste. Kupić taniej, sprzedać drogo. M jeden, M jeden. Zarobek, zarobek. Więc co tu dużo mówić, tak? Można kupować, sprzedawać drogo. Nawet jak będziemy zarabiać na tym jeden K tutaj na S dwadzieścia sześć, to powiem wam, że się zwróci połowa za tobołek. Czy nie świetny sposób? Bardzo świetny sposób, tylko trzeba wiedzieć, co kupować. Ja jeszcze się nie rozglądałem za bardzo po rynku, wiem tylko co ile tak mniej więcej chodzi, żeby nie wyjść na durnia, nie wystawić na przykład aury za sto ka. Chociaż jeszcze nie, nie dropłem, ale jak dropnę, to na pewno będę miał już E Q plus sześć takie, że będę mógł sobie iść do M dwa i szaleć. Do kiedy pozostać w M jeden? Dopóki nie mamy po prostu E Q plus sześć takim, z którym damy radę w M dwa. Ja wiem, możemy dać od razu na zaprzysiężone iść, ale to nie ma sensu. Najlepiej iść na generały i tam sobie na łucznikach, na samych łucznikach expić. Naprawdę, bo z łuczników jest więcej expa niż z generałów i tych innych śmieciowatych mobów. Ale nie na łucznikach, bo to są dzikie łuczniki i silne dzikie łuczniki. Na silnych dzikich łucznikach. Z nich jest sporo expa i można szybko wbić trzydziesty poziom tak naprawdę. Ja postaram się wam to pokazać, ale to jeszcze trochę. Jeszcze trochę, jeszcze będę musiał wam pokazać kilka filmów takich, wiecie, informacyjnych bardziej. Dobrze. To ja już bym na tyle dzisiaj skończył gadanie. Prawdopodobnie ten film widzicie w pierwszy albo w drugi dzień świąt, więc jeszcze raz smacznego karpika. Do zobaczenia i trzymajcie się ciepło. Wesołych świąt jeszcze raz.